W tym roku dziewięć drużyn wzięło udział, co jest dosyć fajnym wynikiem. Tak jak mówię, no, co roku jest ich coraz więcej.
Dobra zabawa, integracja, spotkanie ze znajomymi, no i rywalizacja, wiadomo.
Mhm. Rywalizacja nie schodzi nigdy na drugi plan, chociaż...
Nie, wiadomo, tutaj już na pewnym etapie wchodzi naprawdę ciężka gra. Nie ma czegoś takiego, że zabawa po prostu.
No, ten turniej już od lat służy takiej integracji naszej społeczności Małej Przysietnicy, no i okolicznych tak naprawdę wiosek. Jest to według mnie super inicjatywa, żeby po prostu zżyć ze sobą, jakby odpocząć od tego zgiełku dnia codziennego, nie? Więc wydaje mi się, że to jest super inicjatywa i też dlatego tutaj gram.
Turniej odbywa się dzisiaj też z dofinansowania środków z powiatu brzozowskiego, za co bardzo dziękujemy. Skupia to całą społeczność, jak i również, proszę zauważyć, są tutaj drużyny, prawda, z różnych, z różnych miejscowości, więc można powiedzieć, że jest to taki ogólnopowiatowy turniej, więc bardzo fajnie cieszymy się z tego powodu.
Ten dzień to nie jest tylko sam turniej, jest, jest później jeszcze festyn, także zapraszamy całymi rodzinami, można świetnie tutaj spędzić później czas przy muzyce, teraz pokibicować swoim rodzinom, bo to w większości są tutaj chłopacy z wioski od nas, którzy tutaj grają w swoich drużynach.